Nie bez kozery widzicie w tle ten widok, ponieważ tu powstaje osiedle mieszkań budowanych specjalnie pod wynajem instytucjonalny. I o tym najmie i także o tym, czy warto kupować prywatnie mieszkania pod najem i jaka jest rola tego najmu prywatnego i tego instytucjonalnego i jak to się może rozwijać w najbliższych latach, opowiem w tej audycji i od razu powiem, że z wielką chęcią zobaczyłbym tą audycję już teraz, ale bogatszy o wiedzę za 8 czy za 16 lat, bo jestem ciekaw, jak się ten rynek rozwinie i co z tego, o czym będę tutaj mówić, się spełni. A to jest przecież chyba dość ważne, bo jeżeli wy inwestujecie w mieszkania, no to nie tylko chcecie zarobić na ich ewentualnym wzroście wartości, ale także chcecie zarabiać na najmie. A czy to będzie możliwe, czy to będzie łatwiejsze, czy też trudniejsze, o tym będzie w tej audycji. W ogóle, jeżeli interesuje Ciebie rynek nieruchomości, no to oczywiście subskrybuj nasz kanał, bo tutaj dowiesz się o trendach, o cenach, o modach na tym rynku, a także o zmianach prawa. Pisz też w komentarzach nam, o czym chcesz, żebyśmy rozmawiali, bo właśnie ten segment PRS został wywołany jednym z Waszych komentarzy. I od razu też powiem tak. W Polsce jest takie przeświadczenie o tym, że Polak kocha własność i że on woli mieć mieszkanie na własność, a nie wynajmować. Teoretycznie tak. W tej audycji zresztą padnie dużo liczb i pierwszą z nich będzie to, że w Polsce mniej więcej 14,4% ludności mieszka w mieszkaniach wynajmowanych, a tak jak wskazują badania, około 3,3% to jest ten najem prywatny. Reszta to jest najem chociażby mieszkań komunalnych. Co oznacza, że my w porównaniu z Europą jesteśmy w ogóle gdzieś na szarym końcu. W Niemczech taki stosunek to jest 49% ludzi mieszkających w mieszkaniach wynajmowanych, przy czym 43% wynajmowanych jest tych rynkowo mieszkań. No, miasto takie jak Berlin, no tam chyba z 80% lub ponad nawet mieszkań jest wynajmowanych. Podobnie jest w Skandynawii. Polska gdzieś lokuje się, no nie na szarym końcu tego udziału wynajmu, ale gdzieś dość nisko, dlatego że w ogóle kraje tej dawnej Europy Wschodniej są nisko w tym rankingu. Ale to nie znaczy, że taki stosunek do najmu będzie wiecznie i to z kilku powodów. Po pierwsze, wchodzą nowe pokolenia. Nowe pokolenia, które sobie mocno cenią wolność życia, a jakby nie było, wynajem ułatwia trochę taką wolność życia, wolność przeprowadzenia się, mieszkania trochę tu, mieszkania trochę tam, nie przywiązywania się do stałości. Wobec tego sądzimy, że ten powód do rozwoju rynku najmu będzie istotnym i będzie po prostu rozszerzany najem prawdopodobnie. Oczywiście Polacy mogą nadal chcieć kupować mieszkania, ale chcieć to też nie znaczy móc. Warto zauważyć, że porównując średnie wynagrodzenie do ceny średniego metra kwadratowego budowanego w Polsce, w zależności tam w jakim mieście to było, to gdzieś między rokiem 2015 a 2017, 2018, w zależności od miejscowości, następował taki przełom. To znaczy do tego roku 2015 lub 2017 w danym mieście mogliśmy co roku kupić sobie coraz więcej metrów kwadratowych za średnią pensję i później zaczął się regres, zjazd w dół. W Gdańsku to chyba tak zaczęło zjeżdżać od 2015, w Warszawie na przykład od 2017 roku w dół. Czyli to oznacza w skrócie, że musiałbym więcej pracować, dłużej pracować na to, żeby zarobić na mieszkanie o tej samej powierzchni. Dodatkowo był bardzo fajny okres w 2020 roku tanich kredytów, łatwo dostępnych kredytów w 2019 roku, prawie żadne oprocentowanie, wiele osób kupowało, ceny rosły, a czynsze nie szły tak w górę mocno jak ceny mieszkań. W ogóle trzeba powiedzieć, że też COVID trochę ten rynek najmu przytrzebił. No i nastała wojna na Ukrainie i napływ ludności, która musi gdzieś zamieszkać. I chciałem powiedzieć, że nie możemy mówić tylko o Ukraińcach, bo do Polski z roku na rok przybywa coraz więcej cudzoziemców. To są Ukraińcy, to są Białorusini, Gruzini, Wietnamczycy, Hindusi, rozmaite nacje, bo Polska z roku na rok, może nam się to wydaje dziwne, ale staje się <laughs> krajem coraz bogatszym i dla wielu staje się też krajem po prostu atrakcyjniejszym. I oni gdzieś muszą mieszkać. Część z nich jest całkiem zasobna w pieniądze i mogą sobie pozwolić na kupno, ale część z nich nie wie, czy będzie mieszkała długo, jak długo i będzie chciała też te mieszkania wynajmować, a ten udział obcokrajowców w polskim rynku nieruchomości, to on zakłócił w zasadzie prognozę demograficzną, która mówi o tym, że my będziemy wymierać. My może jako Polacy w tej chwili faktycznie nie mamy zbyt dużej dzietności. Ilość Polaków się zmienia, ale ilość mieszkańców Polski, tam jak demografia maleje, nasza ilość Polaków, to ilość mieszkańców Polski przez tych napływających migrantów rośnie. I ta większa ilość mieszkańców kraju w porównaniu z trudnością w uzyskaniu kredytu na zakup mieszkania powoduje, że rynek przekierował się na zainteresowanie najmem i te czynsze urosły. A skoro czynsze urosły, no to widzą to również firmy, fundusze zajmujące się inwestowaniem w mieszkalnictwo i one też zauważyły, że w Polsce rentowność najmu jest daleko wyższa, w Warszawie nawet, która nie ma najwyższej rentowności w Polsce, ale ta rentowność w Polsce jest wyższa niż w Danii, niż w Szwecji, niż w Niemczech, niż tam u nich, krótko mówiąc. Wobec tego te fundusze właśnie bardzo dużej części niemieckiej i skandynawskiej już napłynęły parę lat temu na rynek polski i szacuje się, że one wybudują, już mają zresztą mieszkania w najmie, do najmu, już są ich oferty, często po prostu wybrane i wybrane, czyli nie możesz tam wynająć, bo <laughs> wszystko jest wynajęte. Trzeba powiedzieć, że ceny w tych mieszkaniach wynajmowanych przez te PRS-y, przynajmniej w Warszawie, uważam za całkiem przyzwoite ceny najmu, jak na lokalizację i nic dziwnego, że to zostało wynajęte, a w ogóle ten wynajem instytucjonalny ma też, gdybym był najemcą, jedną przewagę nad najmem prywatnym. No niestety wiemy, że wynajmujący, ci prywatni, potrafią mieć różne zachowania. Tak jak i najemcy. Najemcy potrafią nie płacić, potrafią niszczyć mieszkanie, potrafią hałasować i tak dalej, ale wynajmujący prywatni niektórzy też potrafią zajść swoim najemcom za skórę, wysuwając czasem irracjonalne żądania, czasem w ogóle żądania niezgodne z prawem, ale ci najemcy też prawa często nie znają, więc te żądania przyjmują jako normę. I też przecież takiemu wynajmującemu może się kiedyś odwidzieć, ten najem jest na rok albo na 2 lata, a potem to on już nie chce wynajmować i ty raz się musisz jako najemca przeprowadzać co roku, a to przecież kosztuje. No właśnie, a taki najem instytucjonalny ma tę zaletę, że ten wynajmujący Jest bardziej profesjonalny, jest po prostu stabilniejszy mentalnie i bardziej przewidywalny i on się będzie cieszył, jeżeli ktoś tam będzie wynajmował długo i będzie płacił. To z pewnością daje też jakiś komfort mieszkania i stabilizację temu najemcy. Za rozwojem rynku najmu, tego prywatnego i tego instytucjonalnego, również przemawia to, że w Polsce rośnie ilość gospodarstw domowych, bo co to są w ogóle gospodarstwa domowe? Gospodarstwa domowe to jest zespół osób, które się wspólnie utrzymują, czyli na przykład w jednym mieszkaniu może być kilka gospodarstw domowych. Tak się też może zdarzyć. Rośnie też, tak jak na całym świecie, ilość gospodarstw jednoosobowych, czyli takich singli i to, że ludność Polacy, ludność Polski się zmniejsza, ale ilość gospodarstw domowych przybywa, to znaczy, że oni będą chcieli również mieć parcie na samodzielne mieszkanie. Oczywiście zagrożeniem dla rynku najmu są niektóre działania rządowe czy też ustawodawcy, który wydaje się tępić. Najem chce, żeby Polacy mieszkali w swoich własnych mieszkaniach. No też może, jeżeli by powstał wreszcie pomysł i zrealizowany został pomysł tanich mieszkań komunalnych, no to to też może być zagrożeniem zarówno dla najmu prywatnego, jak i najmu instytucjonalnego. Ale właśnie ja rozdzielam te dwa najmy, bo są ludzie, którzy żyją z tego, że kupili jedno, dwa, trzy mieszkania albo odziedziczyli te mieszkania i oni je sobie wynajmują i mają jakąś dokładkę do swojej emerytury, do swoich zarobków zupełnie gdzie indziej, a niektórzy w ogóle uczynili z tego wynajmu sobie zawód i sposób życia. I do tej pory oni nie mieli specjalnej konkurencji, natomiast nagle zaczęły wchodzić te firmy, te fundusze do Polski. Ustawy nie ma, ale one i tak wchodzą i kupują te mieszkania. I czy oni są konkurentem dla tych drobnych najmów? No i tak, i nie. Te fundusze raczej będą celowały w lokalizację w dużych miastach, no bo tam mają najwięcej klientów. Najchętniej będą kupowały całe bloki lub wręcz osiedla, czy też budowały te całe bloki lub też osiedla. Co oznacza, że w tych mniejszych miejscowościach ten najem prywatny może sobie istnieć. Poza tym praca online.
która tak się nasiliła w okresie COVID, ale która chyba zostanie z nami na trwałe, też nie zachęca już tak bardzo ludzi do dążenia do mieszkania w centrum miasta. Wobec tego te mieszkanie na obrzeżach, tam gdzie jest więcej najmu prywatnego, a mniej zainteresowane są te fundusze, też będzie jakoś funkcjonować. No ale to pokazuje, że mamy do czynienia z wejściem smoka albo na razie smoczka i zobaczymy, jak to się będzie rozwijało. To jest duży gracz jednak, na razie potencjalnie duży, na razie jednak bez przesady, no bo ocenia się, że w tej chwili w Polsce mamy wybudowanych mniej więcej około tam 7 tysięcy mieszkań do tego najmu instytucjonalnego, kilkanaście tysięcy mieszkań w budowie i tak się zakłada, że do 25-26 roku będzie mniej więcej około 60 tysięcy tych mieszkań w najmie instytucjonalnym, ale to się oczywiście może zmienić właśnie z uwagi na napływ tych migrantów. Jeżeli on się okaże trwały, no w jakiejś części z pewnością się okaże trwały, sądzę, że to będzie następowało szybciej, a jednocześnie mamy w tej chwili taki czas, że sprzedaż mieszkań, czy to budowa nowych osiedli, czy sprzedaż w tych wybudowanych osiedlach deweloperom idzie trochę gorzej, delikatnie mówiąc, i pewnie jeszcze w 2023, 2024 też tutaj jakoś to nie będzie super postępowało, co może skłaniać ich wręcz do sprzedaży mieszkań właśnie PRS-om. Ponadto też PRS-y czasami budują swoje mieszkania jako lokale usługowe. Nie tam, gdzie jest budowanie budownictwa mieszkaniowego, tylko po prostu jako usługówka, co też powoduje, że nie są jak gdyby konkurencją do końca z rynkiem deweloperskim. Ale podaż ich mieszkań, szczególnie właśnie w dużych miastach, będzie powoli stawała się konkurencją dla osób, które chcą z tych mieszkań żyć. Szczególnie w dużych miastach, bo jak powiedziałem, no interesem PRS-u jest inwestowanie tam, gdzie jest duża populacja. I te 60 tysięcy mieszkań, załóżmy, w 2026 roku, to w skali ilości mieszkań w Polsce to nie jest coś, co rynkiem wstrząśnie. I jeszcze wróćmy na chwilę do wielkości rynku najmu. Powiedziałem na początku, że 3,3% mieszkań w Polsce jest wynajmowanych rynkowo. Takie są szacunki. Mamy ponad 15 milionów mieszkań, to załóżmy, że jest to 4%, no to to będzie ile?
600 tysięcy mieszkań. A 60 tysięcy z 600 tysięcy to jest 10%, ale to byłoby w całej Polsce, a teraz załóżmy, że to się lokuje tylko w wielkich miastach, no to ten udział tego rynku najmu instytucjonalnego będzie już trochę widoczny, chociaż jeszcze pewnie nie będzie on aż taki jak w Berlinie, gdzie on może dyktować zasady na rynku. Ale przecież przypomnijcie sobie, ja audycję zacząłem od tego, co będzie za 8, co będzie za 16 lat. Być może w 2030 roku udział tych mieszkań najmu instytucjonalnego będzie większy, a wtedy on będzie już wpływał i będzie dyktował ceny tym osobom prywatnym. Tym bardziej, że do tej pory jeszcze nie tak dawno deweloperzy mieli tak łatwą sprzedaż, że nie byli chętni sprzedawania do firm zajmujących się najmem instytucjonalnym, ale przy gorszym popycie to chętnie mogą taką hurtową sprzedaż prowadzić, która się będzie odbywała z pewnością poniżej cen takich, jakie będą wystawiane dla tych osób, które chcą prywatnie nabyć jedno, czy dwa, czy może nawet trzy mieszkania. Jak się sytuacja rozwinie? No, musimy poczekać, zobaczymy. Rynek najmu instytucjonalnego w Polsce na razie jest w powijakach, ale z tego, co powiedziałem, wynika chyba, że ma spory potencjał rozwojowy i w zasadzie jedyną taką przeszkodą w rozwoju tego rynku to jest niechętny stosunek obecnych władz do właśnie instytucji najmu instytucjonalnego. Ale czy po wyborach będzie ta władza, czy inna, czy jeżeli się nastąpi zmiana władzy, bo kiedyś przecież nastąpi, to czy ona będzie również niechętna takiemu najmowi instytucjonalnemu, czy też będzie go popierała, albo może obecnej władzy nagle się to podejście zmieni. Zobaczymy. Ja bym bardziej zresztą liczył, szczerze mówiąc, na rozwój rynku najmu instytucjonalnego i tych funduszy inwestycyjnych, wejście ich do Polski, niż na to, że zbudowany tutaj zostanie system taniego budownictwa komunalnego na szeroką ogólnopolską skalę, bo to się jeszcze jakoś nigdy nie udało i nie zanosi się na to, że to się uda. No chyba że się pomylę i wtedy będziemy wszyscy szczęśliwi i mieszkali w tanich mieszkaniach. Wszyscy niekoniecznie, bo nie wiem, czy szczęśliwi będą wtedy ci, którzy związali swój los z życiem z wynajmu. Jak będzie, zobaczymy. Słuchajcie, jeżeli chcecie wiedzieć więcej o rynku nieruchomości, subskrybujcie nasz kanał. W następnej audycji znów na Wasze życzenie zajmiemy się Tym razem problemem nieruchomości i tego, czy warto inwestować, flipować, kupować, przerabiać w małych miejscowościach. To jest dość ciekawy temat. Piszcie nam też w komentarzach, o czym chcecie usłyszeć, bo właśnie specjalnie dla Was wtedy takie audycje możemy robić. A jeżeli chcecie bardziej uporządkowanej wiedzy o inwestowaniu, o obrocie nieruchomościami, zapraszam na symen24.pl. Trzymajcie się, cześć!